Krzysztof Sarna, Strefa Siatkówki. Moją rozmówczynią jest Julia Nowicka po wygranym półfinale Polski z UNI Opole. Od samego początku byłyście faworytkami tego spotkania, wygrałyście też je 3-0. Chyba za wyjątkiem tego drugiego seta można powiedzieć, że takie gładkie zwycięstwo, takie, gdzie raczej ta gra toczyła się pod wasze dyktando.
Powiem tak, bardzo, bardzo dobry nasz mecz. Emocje nie wzięły góry, że tak powiem. Na pewno był dodatkowy stres i każdy się na pewno dodatkowo stresował i fajnie, że to było opanowane od pierwszej piłki. Miałam wrażenie, że już od <laughs> rozgrzewki, bo ta rozgrzewka dobrze wyglądała. I po prostu myślę, że wyłączyłyśmy te najmocniejsze elementy Opola i to naszą dobrą grą można powiedzieć, że udało się w ten sposób to spotkanie zakończyć.
Mi się tak rzucił w oczy początek tej drugiej partii, kiedy te wymiany były długie i rozgrywałaś piłki praktycznie wszędzie, już nawet szósta strefa, zawodniczki też nie kończyły, no te wymiany były długie. Co sobie wtedy pomyślałeś, że kurczę, gram tutaj na lewe, na prawe, pipa i nadal ta piłka jest w grze?
Nie, no to Opole też bardzo dobrze gra blok obrona, więc my się nastawiałyśmy na takie cierpliwe granie i przede wszystkim nie mogłyśmy popełniać za dużo błędów u siebie, co zostało zrealizowane. Myślę, że w ogóle ten plan, który sobie założyliśmy, został zrealizowany w 100%, dlatego też takie zwycięstwo. Ale tak jak mówię, to naszą dobrą grą, bo jeżeli nie zadbasz o swojej, jeżeli nie zadbasz o swój ogródek, to możesz mieć plan i możesz mieć 100 planów i żaden nie wypali.
Powiedziałeś właśnie o tym wyłączeniu najmocniejszych elementów, no i dzisiaj chyba skupiliście się przede wszystkim na tym, żeby wyłączyć Katarzynę Zaroślińską-Król, bo już nawet nie chcę się skupiać na cyferkach, ale rzeczywiście no, miała dzisiaj bardzo duże trudności z waszym blokiem.
No, Opole dysponuje bardzo dobrymi środkowymi i Kasia i Anna Karina są mocnym elementem w ataku tego zespołu. Wiedziałyśmy, że musimy zrobić wszystko, żeby je troszeczkę wyłączyć z tej gry, że tak powiem. Wiadomo, że to są bardzo dobre zawodniczki i to się nie uda w 100%, ale myślę, że tak, że skupiłyśmy się właśnie na nich i przede wszystkim na zagrywce, bo jednak z Opolem po prostu trzeba dobrze zagrywać.
No właśnie, to jest w ogóle trylogia, minimum trylogia spotkań z UNI Opole, więc też jakie takie zapatrywania na te kolejne spotkania, kolejne już w sobotę.
A na razie nie myślę jeszcze o tym, mam puchar do wybrania. <laughs>
No to o pucharzu porozmawiajmy. Wygrałyście dwukrotnie z ŁKS-em i też ja pamiętam to pierwsze spotkanie przede wszystkim, kiedy wygrałyście w Łodzi i ty po prostu na zawołanie serwowałaś te asy, praktycznie tam w końcówkach na przewagi. No ale faza zasadnicza to faza zasadnicza, tutaj wszyscy powtarzają, że puchar rządzi się swoimi prawami, więc jakie te zapatrywania na jutro są?
No, myślę, że wzięcie udziału w pucharze no, żadnej nagrody ci nie daje, także przyjeżdżasz tu, żeby zdobyć ten puchar. Pierwsze miejsce się liczy, drugie, trzecie, czwarte nie ma żadnego znaczenia. Występ w finale też ci nic nie daje. Jesteś uczestnikiem pucharu po prostu i my tu przyjechaliśmy się bić o puchar.
Długie, wymęczające spotkanie dla ŁKS-u. Wasze spotkanie krótkie, ale macie kilka tych godzin na odpoczynek mniej. Czy wy w ogóle nad tym się skupiacie, zapatrujecie się na to, czy raczej gdzieś, że tak powiem, koło nosa wam to chodzi?
Nie, jeszcze o tym nie pomyślałam.
I dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.